W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy między innymi Putin niedługo umrze, tajemnicze zapowiedzi Zełenskiego, Rosja się wycofuje, nie będzie zawieszenia broni, potężne trzęsienie ziemi w Azji, znamy sytuację Polaków. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Zacznijmy od szokującej propozycji Władimira Putina, który zasugerował, że przed rozpoczęciem rozmów pokojowych Ukraina mogłaby zostać przekazana pod tymczasowy zarząd, co można zinterpretować jako kolejne mało realne żądanie, aby stale przedłużać wojnę na Ukrainie.
И, и, и возникает вопрос, как, как с ними?
Nasuwa się pytanie, co z tym, jak z nimi negocjować?
Правда, в таких случаях международная практика идет по известному пути в рамках миротворческих
Prawdą jest, że w takich przypadkach praktyka międzynarodowa podąża dobrze znaną ścieżką. W ramach działań pokojowych kilkakrotnie dochodziło do zewnętrznego zarządzania tymczasową administracją.
несколько раз уже было то, что называется внешним
Co nazywa się zewnętrznym zarządzaniem tymczasową administracją?
временной администрацией.
Tak było w Timorze Wschodnim, jak sądzę, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Так было в Тиморе, по-моему, так было в некоторых
Tak było w niektórych częściach byłej Jugosławii.
Югославии, так было в Новой Гвинее.
Tak było w przypadku Nowej Gwinei.
В общем, такая практика есть.
Ogólnie rzecz biorąc, istnieje taka praktyka i w zasadzie byłoby to możliwe pod auspicjami O N Z ze Stanami Zjednoczonymi.
В принципе, конечно, ООН с Соединенными Штатами, даже с вместе с нашими
Oczywiście nawet z krajami europejskimi, z naszymi partnerami i przyjaciółmi omówienie możliwości wprowadzenia tymczasowych rządów na Ukrainie.
введение правительства временного управления.
A w jakim celu?
Для чего?
W celu przeprowadzenia demokratycznych wyborów, aby wprowadzić rząd, który będzie wiarygodny i zaufany przez ludzi, a następnie wynegocjować z nimi traktat pokojowy.
Выборы, для того, чтобы и пользующиеся доверием народа правительство, мирный договор, начинать подписывать легитимные
Podpisać legalne dokumenty, które będą uznawane na arenie międzynarodowej i będą wiarygodne i rzetelne.
в мире и, и будут надежными.
To tylko jedna z opcji.
Но это только один из вариантов.
Nie twierdzę, że inne nie istnieją.
Я не говорю, что друг, других не существует.
One istnieją.
Нет, они э, существуют.
Ponadto Putin kolejny raz powtórzył, że zarówno on, jak i Trump chce zakończyć wojnę, natomiast podkreślił, że najpierw trzeba rozwiązać tak zwane główne przyczyny konfliktu, co na ten moment wydaje się nie do zrealizowania. Przypomnijmy, że według rosyjskiej narracji powodem wojny były między innymi chęć dołączenia Ukrainy do NATO oraz rzekome prześladowanie rosyjskiej ludności na tymczasowo okupowanych terytoriach.
Я в этой связи хотел бы первое сказать, что, на мой взгляд,
Pierwszą rzeczą, którą chciałbym powiedzieć w tym względzie, jest to, że moim zdaniem prezydent-elekt Stanów Zjednoczonych naprawdę chce zakończenia tego konfliktu.
по целому ряду соображений сейчас не буду, их много.
Z wielu powodów, nad którymi nie będziemy się teraz rozwodzić. Jest ich wiele, ale moim zdaniem jest to szczere.
Но ясно, что
Jest jednak jasne, że konflikt, o którym mówiłem, a tak pokrótce scharakteryzowałem, co działo się w najbliższej przeszłości, w niedawnej przeszłości, jest nadal złożony i wymaga tak ostrożnej oceny i podejścia.
конфликт, о котором я говорил, и что происходило в ближайшем прошлом, сложно и требует такого тщательного обсуждения и подхода.
Мы за то, чтобы
Opowiadamy się za rozwiązaniem wszystkich tych kwestii środkami pokojowymi i o tym też mówiłem, że od początku się tego podejmowaliśmy.
и я только что об этом сказал. С самого Поэтому, поэтому мы за то, чтобы решить
Jesteśmy więc zwolennikami rozwiązania tych kwestii za pomocą pokojowych środków, ale poprzez zajęcie się podstawowymi przyczynami, które doprowadziły do obecnej sytuacji.
но устранение первопричин сегодняшней ситуации. Нам нужно обеспечить безопасность России на длительную историческую перспективу.
Musimy zapewnić bezpieczeństwo Rosji w długiej perspektywie.
Любой шаг, направленный на решение нами будет и
Każdy krok mający na celu rozwiązanie tego problemu będzie mile widziany i będziemy współpracować z partnerami.
работать с любыми, любыми партнерами, которые стремятся к этому.
W tym kontekście ciekawej wypowiedzi udzielił jeden z zachodnich ekspertów wojskowych, który wyliczył, że w ciągu dwudziestu sześciu lat Putin miał złamać aż sto dziewięćdziesiąt porozumień.
In the last twenty-five years, since President Putin became, first of all, Prime Minister in nineteen ninety-nine, so we're dealing, we're on year twenty-six now, I suppose.
W ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat, odkąd prezydent Putin został po pierwsze premierem w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, więc mamy teraz do czynienia z rokiem dwudziestym szóstym.
The, the present count is a hundred and ninety deals that he has broken.
Obecna liczba to dziewięćdziesiąt transakcji, które złamał.
The most important ones in terms of Ukraine are Minsk one and Minsk two, which arose after twenty fourteen.
Najważniejsze z punktu widzenia Ukrainy to Mińsk jeden i Mińsk dwa, które powstały po dwa tysiące czternastym roku.
The biggest one of all, I suppose, was nineteen ninety-four, the Budapest Memorandum, which is when Um, uh, Ukraine gave up its, its, its nuclear weapons that it had inherited from the old Soviet Union, and, and Ukraine was the one country that could use them.
Największy ze wszystkich, jak sądzę, był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, Memorandum Budapesztańskie. Właśnie wtedy Ukraina zrezygnowała ze swojej broni nuklearnej, którą odziedziczyła po starym Związku Radzieckim. Ukraina była jedynym krajem, który mógł jej użyć. Miała doświadczenie.
Ukraine had the expertise. They could have had their own nuclear force that would have worked if they chose to, but they gave it up in nineteen ninety-four in return for security guarantees from guess who?
Mogli mieć własne siły nuklearne, które działałyby, gdyby się zdecydowali, ale zrezygnowali z nich w dziewięćdziesiątym czwartym roku w zamian za gwarancję bezpieczeństwa od Rosji, U S A i Wielkiej Brytanii.
Russia, America, and Britain.
Co ciekawe, następnie rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow przekazał, że Rosja w zasadzie wycofuje się z trzydziestodniowego rozejmu, o co oskarżył Ukrainę, twierdząc, że Kijów stale łamie warunki umowy. W rozmowach telefonicznych, o których informowaliśmy, temat ten nie był poruszany. Niemniej jednak jest to fakt, o którym mówił prezydent. Rzeczywiście istnieje całkowity brak kontroli nad działaniami wszystkich, nieobiektywnie całkowicie wszystkich segmentów, które nie słuchają rozkazów kierownictwa kraju. Kontynuują próby ataków na obiekty systemu energetycznego, infrastruktury energetycznej Federacji Rosyjskiej. W związku z tym, jeśli Ukraina przystąpiła do moratorium i wydała odpowiednie rozkazy swoim siłom zbrojnym, to oczywiście nie są wykonane. Jednocześnie, jak podkreślił wczoraj Putin, w rzeczywistości nacjonalistyczne jednostki, takie jak Azow, zyskują na sile. Wykazują coraz większe wpływy, tendencję do rozszerzania swoich sił.
W rzeczywistości brygada Azow jest obecnie przekształcana w dywizję. Tak więc zachodzące tam procesy bardzo wskazują na to, że sytuacja ma tendencję do utraty kontroli. Mocnych słów w stronę Putina użył też Wołodymyr Zełenski, który nie owijając w bawełnę przekazał, że Putin niedługo umrze.
Боїться, ну, втратити свою силу.
On się boi utraty władzy.
Це також має щодо стабільності суспільства залежить, але і залежить від його років.
Zależy to również od stabilności społeczeństwa. Ale zależy to również od jego wieku.
Він помре скоро, це факт, і все закінчиться.
Wkrótce umrze, to fakt, i wszystko się skończy.
Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, а, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя.
Oznacza to, że może skończyć swoje pytania, zanim on, powiedzmy, zakończy swoje absolutnie bezpieczne i nieudane życie historyczne.
А, і ось чого він боїться.
I tego właśnie się boi. Zostać samemu.
Ну і наодинці залишитись. Тобто все одно ізолювати Путіна з точки зору політики не вдалося до кінця.
Innymi słowy, nadal nie byłoby możliwe odizolowanie Putina z politycznego punktu widzenia, ponieważ w momencie, gdy nastąpiła izolacja polityczna, myślę, że globalne południe z całym szacunkiem nie odizolowało go.
Тому що в момент, коли була політична ізоляція, я вважаю, що а, знов-таки глобальний південь, при всій повазі, вони його не ізолювали, а продовжували мати з ним контакти.
Nadal utrzymali z nim kontakty.
Я вважаю, що вони йому таким чином допомогли.
Uważam, że pomogli mu w ten sposób.
Бо
Co też ciekawe, według Zełenskiego obecnie to Ukraina ma przewagę na Morzu Czarnym, więc zawieszenie broni w tym rejonie ma leżeć bardziej w interesie Rosji, a nie Ukrainy.
всім, всім треба зрозуміти, що а, а, припинення вогню в Чорному морі передусім важливо сьогодні для русських.
Przede wszystkim wszyscy muszą zrozumieć, że zawieszenie broni na Morzu Czarnym jest dziś ważne dla Rosjan.
Вони вже давно не контролюють коридор у Чорному морі.
Od dłuższego czasu nie kontrolują korytarza na Morzu Czarnym.
Ми за це боремось, тому що це, безумовно, крок до закінчення війни.
Walczymy o to, ponieważ jest to zdecydowanie krok w kierunku zakończenia wojny.
Але ми контролюємо ситуацію в Чорному морі.
Ale kontrolujemy sytuację na Morzu Czarnym.
Їх чорноморська частина його флоту, вони на дні або вони сховані.
Ich część czarnomorska, ich flota są na dnie lub są ukryte.
Так, і це те, що на сьогодні відбувається.
I to się właśnie dzisiaj dzieje. Zełenski kolejny raz uderzył też w retorykę, jaką coraz częściej można usłyszeć od amerykańskiej administracji, która według ukraińskiego przywódcy wpisuje się w rosyjską narrację i nie pomaga w dążeniach do zakończenia wojny.
Я вважаю, що Віткофф дійсно дуже часто цитує а, кремлівські наративи.
Uważam, że Witkoff bardzo często cytuje kremlowskie narracje.
Я з вами погоджуюсь. Я вважаю, що це не наблизить нас до миру.
Zgadzam się z tobą. Uważam, że to nie przybliży nas do pokoju.
І я вважаю, що це, а, на жаль, послабить тиск американців на Російську Федерацію.
I myślę, że tak będzie. Niestety to osłabi amerykańską presję na Rosję.
Ми можемо тільки своїми діями виправляти цю інформ...
Możemy skorygować to pole informacyjne tylko poprzez nasze działania.
це інформаційне поле. Ми намагаємося це робити.
Staramy się to robić.
Я спілкувався з президентом Трампом не одного разу.
Rozmawiałem z prezydentem Trumpem więcej niż raz.
І за ми дуже намагаємося, щоб на рівні розвідок також ми обмінювалися реальною інформацією, правдивою, тому що заяви Віткоффа нам дуже заважають, тому що ми, ну, ми боремось з Путіним і дуже не хочемо, щоб у нього було багато помічників.
Staramy się zapewnić wymianę prawdziwych informacji. Prawdziwych informacji na poziomie rozwoju, ponieważ oświadczenia Witkoffa są dla nas bardzo trudne, ponieważ walczymy z Putinem i naprawdę nie chcemy, aby miał wielu asystentów. Następnie podczas konferencji prasowej w Paryżu prezydent Ukrainy kolejny raz zaapelował o podjęcie radykalnych kroków wobec Moskwy, która ma łamać zawieszenie broni.
Вони вважають, що тиша в морі, тиша в енергетиці працює.
Wierzą, że zawieszenie broni na morzu, cisza w sektorze energetycznym działa.
Я вважаю наступне.
Ja wierzę w co innego. Dwa dni temu, w nocy, kiedy nie było żadnych ataków na sektor energetyczny, tak dzisiaj sektor energetyczny w Chersoniu został uszkodzony przez rosyjską rakietę.
Два дні тому була ніч, коли ударів по енергетиці не було. Сьогодні була пошкоджена енергетика в місті Херсон руської артилерії. Ось так воно працює.
Tak to właśnie działa. I dlatego, moim zdaniem, jeśli dzisiaj doszło do naruszenia i były ataki w Chersoniu, były uderzenia na stację kolejową i energia elektryczna została uszkodzona, ponieważ były ataki w sektorze energetycznym.
І тому, на мою думку, якщо сьогодні було порушення і були удари по Херсону, були удари по залізничному вокзалу, і була пошкоджена електрика, бо були удари і по енергетиці, повинна бути реакція Сполучених Штатів в діях.
Tutaj powinna być reakcja ze strony Stanów Zjednoczonych. Konkretne działanie. Co ciekawe, ukłon w stronę Ameryki postanowił wykonać też sam Putin, który można powiedzieć, że poparł plany Trumpa dotyczące przejęcia Grenlandii.
Но достаточно сказать, все об этом хорошо знают, о планах Соединенных Штатов Америки по присоединению Гренландии.
Wystarczy powiedzieć, że wszyscy są tego świadomi. Świadomi planów Stanów Zjednoczonych dotyczących aneksji Grenlandii.
Но, вы знаете, это только на первый взгляд может кого-то удивить.
Ale na pierwszy rzut oka może to zaskoczyć niektórych ludzi i głęboko błędne jest myślenie, że jest to jakaś ekstrawagancka rozmowa nowej amerykańskiej administracji.
И глубоко ошибочно полагать, что это какие-то экстравагантные разговоры новой американской администрации. Ничего подобного. На самом деле такие планы у Соединенных Штатов Америки проявились еще в шестидесятые годы девятнадцатого века.
To nic takiego. W rzeczywistości Stany Zjednoczone miały takie plany już w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Już wtedy amerykańska administracja rozważała możliwość aneksji Grenlandii oraz Islandii.
Уже тогда американская администрация рассматривала возможность аннексии Гренландии и Исландии.
Pomysł ten nie został jednak wówczas poparty przez Kongres.
Но эта идея не получила тогда поддержку Конгресса.
Na celowniku Putina według szefa Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych Pawła Kowala jest także Polska, ponieważ jak stwierdził, Moskwa może rozpocząć różnego rodzaju ataki na Polskę po ewentualnym podpisaniu zawieszenia broni z Ukrainą. Ewentualna rosyjska agresja może przybrać formę akcji propagandowych, ingerencji w wybory czy sabotażu, mówił Kowal. Co więcej, Kowal wyraził też wątpliwość, czy niedawno ogłoszony przez Komisję Europejską plan zbrojeniowy o wartości do ośmiuset miliardów euro będzie wystarczający. Według niego kluczowe znaczenie ma zmiana podejścia Niemiec, które ostatnio podjęły decyzję o zwiększeniu wydatków na zbrojenia. Rosja jest aktywna w Europie i jest bardzo zdeterminowana, by działać przeciw naszym krajom, stylowi życia, rodzinom i organizacjom. Naiwnością byłoby wierzyć, że Rosja uszanuje nasze wartości, mówił Kowal. Ponadto wiceszef M O N Paweł Zalewski w rozmowie na antenie Polsatu przekazał, że Rosja będzie próbowała wpłynąć na zbliżające się wybory prezydenckie poprzez zwiększenie presji na naszej wschodniej granicy.
Jeżeli widzimy, co się dzieje, mamy świadomość tej wzrastającej presji, którą Białoruś i Rosja wywiera na naszą granicę. Są wybory prezydenckie, Rosja będzie chciała na nie wpłynąć właśnie w ten sposób. Dokładnie tak samo, jak wpłynęła na wybory europejskie. Pamiętamy przecież, co się wydarzyło, mówił Zalewski, po czym przekazał, że duża część z migrantów jest szkolona przez rosyjskie służby. Nie wszyscy uciekają przed wojną i prześladowaniami. Część z nich to są ludzie szkoleni przez K G B białoruskie do tego, aby w sposób bardzo agresywny przekraczać granice, mówił wiceminister. Problematyczna robi się też relacja Kanady ze Stanami Zjednoczonymi, ponieważ jak stwierdził premier tego kraju Mark Carney, przyjazne stosunki, jakie niegdyś panowały między oboma krajami, właśnie się zakończyły.
The old relationship we had with the United States, based on deepening integration of our economies and tight security and military cooperation, is
Stare relacje ze Stanami Zjednoczonymi oparte na pogłębiającej się integracji naszych gospodarek oraz ścisłej współpracy w zakresie bezpieczeństwa i wojskowości dobiegły końca.
what exactly the United States does next is unclear.
Nie wiadomo jednak dokładnie, co dalej zrobią Stany Zjednoczone.
But what is clear, what is clear, is that we Canadians have agency.
Ale jasne jest, że my, Kanadyjczycy, mamy władzę.
We have power.
Mamy władzę, jesteśmy panami we własnym domu.
We are masters in our own home. We submit to we can control our destiny.
Możemy sami kontrolować naszą przyszłość. Możemy dać sobie znacznie więcej niż jakikolwiek obcy rząd, w tym Stany Zjednoczone, które mogą nam kiedykolwiek coś odebrać.
We can give ourselves much more than any foreign government, including the United States, can ever take away.
Najlepiej poradzimy sobie z tym kryzysem, budując naszą siłę tutaj, w domu.
We can deal with this crisis best by building our strength right here.
Będzie to wymagało ciężkiej pracy. Będzie to wymagało stałej i skoncentrowanej determinacji ze strony rządów, przedsiębiorstw, pracowników i Kanadyjczyków.
It will take It will take steady and focused determination from governments, from businesses, from labor.
Będziemy musieli radykalnie zmniejszyć naszą zależność od Stanów Zjednoczonych.
We will need to dramatically reduce our reliance on the United States.
Będziemy musieli przenieść nasze relacje handlowe gdzie indziej i będziemy musieli robić rzeczy, które wcześniej uważano za niemożliwe, w tempie, jakiego nie widzieliśmy od pokoleń.
We will need to pivot our trade relationships elsewhere. And we will need to do things previously thought impossible at speeds we haven't seen in generations.
Ponadto Carney wytknął Trumpowi błędy w prowadzeniu polityki wobec właśnie Kanady.
I understand and respect his goal to support American workers, but I disagree with him that this is how to help.
Rozumiem i szanuję jego cel, jakim jest wspieranie amerykańskich pracowników, ale nie zgadzam się z nim, że w ten sposób można im pomóc. Z czasem okaże się, że te działania zaszkodzą amerykańskim pracownikom i amerykańskim konsumentom.
With time, it will become apparent that these actions will end up hurting American workers and American consumers. I reject any attempts to weaken Canada, to wear us down, to break us so that America can own us.
Odrzucam wszelkie próby osłabienia Kanady. Osłabienie Kanady, złamania nas, by Ameryka mogła stać się naszą własnością.
That will never happen.
Tak się nigdy nie stanie. A naszą odpowiedzią na te ostatnie cła jest walka, aby to chronić i budować.
And our response to these latest tariffs is to fight, is to protect, and to build. We will fight the U S tariffs with retaliatory trade actions of our own that will have maximum impact in the United States and minimum impacts here in Canada.
Będziemy walczyć z amerykańskimi taryfami celnymi, podejmując własne odwetowe działania handlowe, które będą miały maksymalny wpływ na Stany Zjednoczone i minimalny wpływ na Kanadę.
Potężne trzęsienie ziemi miało miejsce w Azji, którego epicentrum przypadło na Mjanmę, natomiast skutki wstrząsów były odczuwalne w wielu innych krajach, w tym w Tajlandii i w Bangkoku, czyli metropolii zamieszkanej przez siedemnaście milionów ludzi. To właśnie tam runął trzydziestopiętrowy wieżowiec, w wyniku czego zginęły na ten moment dwie osoby i pięćdziesiąt zostało rannych, natomiast wiele osób nadal jest poszukiwana. W ogólnym rozrachunku zginęło jednak ponad sześćdziesiąt osób, natomiast tragiczny bilans najprawdopodobniej niestety będzie rósł. Dalej czytamy, że na szczęście nie ma zagrożenia tsunami, ponieważ epicentrum miało miejsce w głębi lądu. Jednak premierka Tajlandii ogłosiła w stolicy kraju strefę zagrożenia. Jak wiemy, miejsce to jest bardzo chętnie odwiedzane przez turystów z całego świata, w tym przez Polaków. Natomiast polski resort dyplomacji przekazał, że żaden Polak nie ucierpiał w wyniku wspominanego trzęsienia ziemi. W związku z trzęsieniem ziemi w Mjanmie i Tajlandii miejscowe służby potwierdziły, że wśród poszkodowanych nie ma obywateli R P. Sytuacja jest na bieżąco monitorowana przez ambasadę Polski w Tajlandii, brzmi komunikat M S Z. W wyniku wstrząsów ucierpiała jednak polska placówka dyplomatyczna w Bangkoku, w związku z czym ewakuowano cały budynek i na szczęście nikt też nie ucierpiał. Informujemy, że z powodu uszkodzeń budynku ambasady R P w Bangkoku jej personel został ewakuowany. Obecna sytuacja może wpływać na zakres udzielanej pomocy konsularnej, przekazało polskie M S Z. A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.